Mokre Łapska T V. Witam serdecznie. Zrobiło się lato, co widać na e, wykresie. Ostatnio w ogóle ktoś zauważył mój mm, śmieciowy dyfuzorek C O dwa w akwarium sto czterdzieści i e, kazali mi tutaj na wykresach e, <laughs> pokazać budowę tego, więc co prawda nie jest dzisiaj o dyfuzorku, dyfuzorek pokaza-, pokażę innym razem, natomiast dzisiaj będzie dużo wykresów. No jak widać na załączonym wykresie, e, nastało lato, zrobiło się, nie wiem jak u Was, u nas tutaj jest straszliwie gorąco i pojawia się tutaj temat e, temperatury w akwarium. No i kiedy lato jest, e, powiedzmy dosyć jebitne, może wystąpić historia taka, że temperatura w akwarium urośnie nam do wyższej, niż byśmy sobie tego życzyli. I na samym wstępie powiem, że akurat mnie to wcale nie przeszkadza. Jeszcze e, tak już abstrahując od tematu, e, mój dom jest po prostu fantastyczny do trzymania e, rybek akwariowych. E, latem grzeje, zimą chłodzi, więc właściwie w obu tych porach roku mm, czasem miewam problemy z temperaturą, no stąd mam dosyć mocne grzałki na akwariach, a latem bywa tak, że temperatura idzie, idzie do góry w akwariach. Niemniej jednak mnie to specjalnie jakoś nie przejmuje, bo ja mam ryby tropikalne i te ryby mm, do tygodnia, do, może do dwóch, im to wcale nie przeszkadza taka temperatura, jaka się w akwarium e, wytwarza. W, ostatnio w sto czterdzieści miałem dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza przy grzałce ustawionej na dwadzieścia siedem stopni, więc w sumie to moim skalarom to tylko jest w to graj. Natomiast no, ludzie mają różne e, rybki i e, z tego co wiem, kiryski spiżowe e, temperatur powyżej trzydziestu stopni Celsjusza już raczej nie, e, nie lubią. No tak samo jak walone ryby zimnowodne, wszelkiego rodzaju złote rybki, jeżeli mamy w domu i nam temperatura skoczy na trzydzieści jeden stopni, może być problem. To są bardzo mocne ryby, ale, <clears throat> ale no nie będą specjalnie lubić temperatury, w jakim, w jakim przy, przyjdzie im w tym momencie egzystować. Przy okazji jeszcze roślinne akwaria też mogą reagować na zbyt wysoką temperaturę. Rośliny raczej temperatury powyżej trzydziestu stopni raczej nie lubią. No dobrze, pierwszy wykres out. Dzisiaj, wybaczcie nazewnictwo i literówki, ale próbowałem zaadaptować pewne oznaczenia dla moich brytyjskich przyjaciół.
Może coś zrozumieją. I tak właśnie projekt, kompletnie teoretyczny projekt chłodnicy do akwarium. Piękny wykres narysowany. Eee, postaram się wytłumaczyć, jak to działa. Ja jak miałem trzynaście lat, to z bratem podczas strasznego lata y, udało nam się takie coś zmajstrować. Za wiele tym nie osiągnęliśmy w kwestii takiej, że by to działało jakoś bardzo długo, ale rzeczywiście udało nam się y, zbudować chłodnicę do akwarium i, i działało to nawet całkiem, e, całkiem logicznie i jeszcze przy okazji sporo żeśmy się e, takiego akwarystycznego majsterkowania nauczyli, ale nic to. O co chodzi? W akwarium jest temperatura trzydzieści dwa stopnie, ryba tropikalna pływa normalnie, ryba tropikalna pływa już tak jak upside down catfish. Ehm, więc kiedy robi się już problem, możemy spróbować wodę ochłodzić w taki, a nie inny sposób, jak ja tutaj pokażę. Będzie nam potrzebny brzęczyk, oczywiście podłączony do prądu. E, będzie to zasilacz całej e, maszynerii. Wobec czego musimy sobie włączyć troszeczkę kreatywności, budujemy jakąś rurkę od filtra, coś takiego, podłączamy wężyk pompujący powietrze do rurki, tak jak niegdyś do filtrów, i ustawiamy to na bardzo powolne działanie, tak żeby te bąbelki tam się pojawiały co jakieś pięć centymetrów, żeby powolnie pchały tą wodę do wężyka. To jest wężyk, taki cienki wężyk jak do, do powietrza. Potrzebna nam tego wężyka z dwa metry, e, więc jeżeli już pompeczka pompuje nam tą wodę w ten wężyk, wężyk, o cholera, mi się przesunęło, e, wężyk odprowadza powolutku wodę do pudełeczka styropianowego. Ja to kiedyś zrobiłem z, ze starej torby lodówki, turystycznej torby lodówki i e, okazało się to w miarę trafionym pomysłem, ale jeżeli takiego urządzenia nie mamy, potrzebne nam będzie styropianowe pudełko. Jeszcze możemy to owinąć w jakąś folię bąbelkową, żeby tego, żeby, żeby tego, żeby to trzymało temperaturę. Wypełniamy to kostkami lodu i w środku wkładamy z półtora metra poskręcanego wężyka, przez który powolutku będzie przepływać sobie woda i się powolutku ochładzać pod, w tych, w tych, w tych wszystkich kostkach lodu. Szczelnie zamknięte styropianowe pudełeczko powinno lekko dwanaście godzin ten lód utrzymać. I kiedy woda się już, e, kiedy woda się już ochłodzi, wraca sobie do akwarium już odpowiednio schłodzona. Ja tutaj zrobiłem, no wykres, tak? Ja tutaj zrobiłem jeden mały byk, bo to powinno stać ponad akwarium.
Dlatego, że z początku jest to czasem ciężko zmusić do pracy, bo jednak te bąbelki muszą dużo pracy wykonać, żeby tutaj przepchnąć tą wodę przez, te, przez to wszystko, więc jeżeli woda grawitacyjnie w tym momencie ciągnie jeszcze i spada, zaczyna to wszystko pracować. I wydawałoby się to bardzo proste, ale będzie nam jeszcze potrzebny, bardzo nam się będzie potrzebny termometr i termometr i ym, no i takie sprawdzanie temperatury na początku działania takiego urządzenia co najmniej co pół godzinki, no bo chłodnica głupia e, i nie wie tak naprawdę, do jakiej wartości e, temperatury <laughs> pożądanej ma tą wodę nam schłodzić i może nam ją schłodzić nieco e, za mocno. W tym momencie ważne jest, żeby mieć grzałkę włączoną na odpowiednią temperaturę w razie gdyby to e, ochłodziło wodę troszeczkę za mocno, grzałka podrówna. No niestety jest tak, do ochłodzenia też potrzebna jest energia i e, trzeba to e, obserwować. Jeżeli chłodniczka nam e, ochładza wodę troszeczkę za bardzo, można to spowolnić przez skrócenie tych zwojów e, w środku pudełka styropianowego wypełnionego e, lodem. W tym momencie mniej tej wody, ewentualnie można też przyspieszyć jej przepływ, w tym momencie też będzie się ochładzać sporo, sporo wolniej. Na koniec powiem, że no nie wiem, logiczne to chyba logiczne. Oznaczenia, jak widać, zaadaptowałem dla e, tutaj kolegów anglojęzycznych, może coś zrozumieją. E, dalej, tak naprawdę y, tylko teraz apeluję o rozsądek i żeby nie było tak, że się nagle wszyscy rzucą do akwariów, powiedzą: o Jezu, mam dwadzieścia osiem stopni, będę robił chłodnicę. No nie, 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 nie. Tak naprawdę e, przy rybach tropikalnych odradzam robienie takich chłodnic. To wcale nie jest e, takie proste do zrobienia i takie proste do y, kontrolowania. W tym momencie ja y, kiedyś y, w sto czterdzieści wrzuciłem półtora litrową butelkę wypełnioną półtora litra lodem. Wrzuciłem, poczekałem, aż ten lód się roztopi i wiecie, o ile udało mi się tą temperaturę obniżyć? O jeden stopień, z trzydziestu jeden do trzydziestu stopni. Więc jeżeli nie macie jakichś takich ryb walonów czy czegoś takiego, po prostu dajcie sobie spokój i wcale się tym nie przejmujcie. To pokazane tylko było dla ciekawostki i dlatego, że jest niedziela i mi się nudzi. Mam nadzieję, że się wykres podobał. Siema.